Po trochę dłuższej przerwie na kanale przychodzi czas na maraton pod tytułem Powrót Strachu. Przez cały tydzień, codziennie o godzinie 13 będzie wlatywać nowy odcinek strasznych, mrocznych i paranormalnych nagrań. Jeżeli lubisz się bać, to usiądź wygodnie, załóż słuchawki i upewnij się, że nikogo więcej z tobą nie ma. A ja cię zapraszam do pierwszego odcinka Powrotu Strachu. Ale bez zbędnego przedłużania. Lecimy. Harry Martin bardzo często był budzony w nocy przez dziwne dźwięki w swojej nowo nabytej kawalerce. Postanowił sprawdzić, co się dzieje. Oto nagranie z jednej z nocy. Pewien czteroletni chłopiec z rana powiedział rodzicom, że coś dziwnego chodziło po ulicy przy domu. Rodzice stwierdzili, że to na pewno był zły koszmar. Jednak okazało się, że dziecko nagrało to coś. Jak myślicie, co to było? Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu słowo coś, a ja przypnę ci serduszko. Pewna dziewczyna po wzywaniu duchów ze znajomymi miała dziwne i paranormalne zdarzenia w domu. To mamy nagranie jednego z nich, którym podzieliła się na swoim Instagramie.
Oh, right.
Gdy ośmioletnia córka odrabiała zadane lekcje, mama, będąc w kuchni, obserwowała ją przez elektryczną nianię. Zarejestrowali coś bardzo dziwnego. I to by było na tyle. My jak zwykle widzimy się niebawem. Siema.